Cześć, jeżeli razem ze mną chcecie zrobić taką sówkę, to zapraszam. Wyjątkowo pokazuję Wam nazwę włóczki, z której ją robię, ponieważ niedawno uzupełniałam sobie zapasy przez aukcję internetową u użytkownika PASDAM, którego zresztą gorąco Wam polecam, bo ma przyjazne ceny, fajne włóczki, a przede wszystkim bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o kolory Dory. Jeżeli nie znacie tej włóczki, to link do aukcji wstawię pod filmikiem i będziecie mogły sobie same zobaczyć, jak ona tam się prezentuje. Szybko o samej włóczce. W motku mamy sto gram i dwieście pięćdziesiąt metrów. Jest ona przeznaczona na druty trzy do trzech i pół milimetra, aczkolwiek ja używam jej wyłącznie do szydełka, bo na drutach nie potrafiłam zrobić nic. I szydełko trzy i pół wydaje mi się tutaj y, najbardziej odpowiednie, aczkolwiek jak się uprę, to zrobię też coś trójką, tak jak tą sówkę, bo zależało mi na tym, żeby oczka wypadały bardzo ciasno. No dobra, teraz do rzeczy. Do zrobienia tej sówki, jak widzicie, potrzebujemy przynajmniej czterech kolorów włóczki, jakieś guziczki do ozdoby i poliestrowe wypełnienie. No to zaczynamy. Naszą sowę zaczynamy od zrobienia tułowia, czyli zaczynamy magicznym pierścieniem. Dwa razy nawijamy nitkę na szydełko, wkładamy szydełko pod dwie nitki, przeciągamy tą główną nić, robimy oczko ścisłe, żeby zacisnąć i teraz wykonujemy w kole sześć półsłupków zwykłych, czyli nurkujemy do środka koła, przeciągamy nitkę, łapiemy i przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki na szydełku. Tym sposobem mamy zrobiony pierwszy półsłupek, robimy drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Jak mamy sześć półsłupków, to zaciskamy nasze koło. Ciągniemy za tą krótką nitkę, patrzymy, która się ruszała, łapiemy za nią, zaciskamy, dociskamy do końca. Teraz łączymy się oczkiem ścisłym, ścisłym z pierwszym tutaj oczkiem od półsłupka. Dobra, ciasno mi wyszedł, więc bardzo mi ciasno wyszło, więc łapię się tylko za jedną nitkę. Fajnie by było, jakby Wam się udało za dwie. Dobra, jak mamy połączone już oczkiem ścisłym nasze koło, to teraz sobie przeciągamy jakieś zaznaczenie, żeby wiedzieć, gdzie kończymy, czy też zaczynamy nowy rząd. I teraz drugi rząd, w drugim rzędzie będziemy się wbijać po dwa razy w każde oczko, tak żeby na koniec tego okrążenia mieć dwanaście półsłupków.
Po dwa półsłupki w każdym oczku i tutaj, gdzie marker, również dwa. Jak już się wbiłam, to zaraz w to oczko za pętelką przeciągam moje zaznaczenie. Mamy dwanaście oczek. Następnie wbijamy się sekwencją dwa, jeden, czyli w następnym oczku dwa półsłupki, w kolejnym jeden, potem znowu dwa, jeden, dwa, jeden i tak do końca. I na koniec tego okrążenia będziemy mieli osiemnaście półsłupków, czyli w kolejnym dwa półsłupki, w następnym jeden, później znowu dwa, jeden i tu gdzie marker, jedno wkłucie, przeciągam sobie też to zaznaczenie. Czwarty, czwarty rząd, wbijamy się sekwencją dwa, jeden, jeden i pod koniec okrążenia mamy dwadzieścia cztery półsłupki, czyli w pierwszym oczku dwa półsłupki, w kolejnych dwóch po jednym półsłupku. Znowu dwa, jeden, jeden, dwa, jeden, jeden i zostały dwa do końca i po jednym półsłupku przeciągam zaznaczenie. Kolejny rząd, rząd piąty, wbijamy się sekwencją dwa i trzy jedynki, czyli w pierwszym oczku dwa półsłupki, w kolejnych trzech po jednym półsłupku i tak dookoła. I będziemy mieć na koniec trzydzieści półsłupków, czyli znowu dwa, jeden, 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 dwa, jeden, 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 dwa, jeden, jeden i jeden. Przeciągamy sobie nitkę. Dobra, mamy trzydzieści oczek. Teraz rząd szósty i w rzędzie szóstym wkłuwamy się sekwencją dwa i cztery jedynki i na koniec okrążenia powinniśmy mieć trzydzieści sześć półsłupków, czyli w pierwszym oczku za zaznaczeniem dwa półsłupki, w kolejnych czterech oczkach po jednym półsłupku. jeden, dwa, trzy, cztery.
Wbijam się dwa razy w kolejne i znowu jeden, dwa, trzy, cztery, dwa razy i jeden, dwa, trzy i czwarte, tu gdzie marker. Dobra, mamy trzydzieści sześć oczek dookoła i teraz rzędy od siedem do osiemnastu wkłuwamy się po jednym razie w każde oczko, czyli dwanaście rzędów po jednym półsłupku. Nie ma sensu, żebym Wam pokazywała, jak te dwanaście rzędów dziubię po jednym półsłupku, więc spotkamy się na końcu rzędu osiemnastego. Ja już swoje dwanaście rzędów zrobiłam. Teraz rząd dziewiętnasty i będziemy zmniejszać o średnicę, czy tam obwód naszej sowy, czyli w następne dwa oczka robimy dwa półsłupki łączone górą i w kolejnych czterech oczkach po jednym półsłupku zwykłym, czyli robimy następująco. Wbijamy się w pierwsze oczko, przeciągamy nitkę, mamy dwie pętelki na szydełku, wbijamy się w drugie oczko, przeciągamy nitkę, mamy trzy pętelki na szydełku, przeciągamy teraz nitkę przez te trzy pętelki. Tak oto pierwszy półsłupek łączony górą zrobiony. W kolejnych czterech oczkach wykonujemy po jednym półsłupku i znowu dwa półsłupki łączone górą i kolejne cztery, w kolejnych czterech oczkach po jednym półsłupku, półsłupki łączone górą i cztery półsłupki do końca. Przeciągam zaznaczenie. Powinniśmy mieć teraz trzydzieści półsłupków w obwodzie po okręgu. Dobra, rząd dwudziesty robimy w ten sam sposób, tylko zmniejszamy ilość półsłupków pojedynczych, czyli teraz w kolejne dwa oczka to dwa półsłupki łączone górą i trzy kolejne oczka po jednym półsłupku zwykłym. I tak dookoła. To jest łączony górą i trzy zwykłe.
Raz, dwa, trzy. Przeciągam zaznaczenie. Tutaj powinnam mieć dwadzieścia cztery oczka w okręgu. Rząd dwudziesty pierwszy. Tak samo, tylko zmieniamy, zmniejszamy liczbę półsłupków pojedynczych, czyli robimy w kolejnych dwóch dwa półsłupki łączone górą i w następnych dwóch oczkach po jednym półsłupku, czyli dwa łączone górą i dwa zwykłe. Raz, dwa i dwa zwykłe. Powinniśmy mieć osiemnaście oczek w okręgu. Rząd dwudziesty drugi zaczynamy tak samo, dwa półsłupki łączone górą i tym razem jeden, jeden półsłupek zwykły pomiędzy, czyli łączony i zwykły półsłupek i tak dookoła. Teraz znowu łączony, jeden zwykły. Wjeżdżam do końca i robię przerwę na wypychanie sowy jakimś wypełnieniem poliestrowym. Jeżeli chcę, żeby mój brelok miał dłuższą żywotność, bo jeżeli wypcham tą watę, no to wiadomo, co się z watą stanie, jeżeli postanowię sobie wyprać tą sowę. Dobra, wypychamy. Wspomogę się nożyczkami o, o okrągłych zakończeniach, bo inaczej mogłabym sobie podziurawić spód mojej sowy. Trochę wygląda jak jajko. Rząd dwudziesty trzeci i ostatni robimy wykonując same półsłupki łączone górą i będziemy mieli ich sześć, ponieważ poprzednie okrążenie składało się, znaczy dawało nam pod koniec dwanaście oczek. A teraz zmniejszamy tę liczbę o połowę.
Jak już zrobiliśmy te sześć półsłupków łączonych górą, to odcinamy, no może nie tyle, sobie tą nitkę i zakończamy już igłą. Tułów sowy gotowy. Uszy sowy wykonujemy od z magicz-, zaczynając od magicznego pierścienia. W pierścieniu trzy oczka, trzy półsłupki. Zaciskamy ten pierścień. Łączymy się oczkiem ścisłym z pierwszym oczkiem od pierwszego półsłupka. Dobra, ja się wkłuję chociaż za tą pierwszą nitkę. I teraz trzech, mamy trzy, trzy oczka i w tych trzech oczkach wbijamy się po dwa półsłupki. Wbijamy się dwa razy półsłupkiem. Nie. Cyk. Dobra, wyszło. Dobra, mamy, mam sześć oczek. Uszko jest naprawdę małe, to jest coś takiego. Fajnie byłoby przewlec to ucho na właściwą stronę, czyli na prawą. Dobra, jak mamy te dwa tycie trójkąciki, to możemy sobie je przyszyć. Biorę sobie sowę.
Ok, uszy mniej więcej przytwierdzone zostały. Przyszywam je zawsze dość nieporadnie, ponieważ nie do końca lubię się z igłą, więc przyspieszam Wam ten etap, bo z tym sobie tam świetnie poradzicie sami i na pewno lepiej ode mnie. Więc dobra, czas na oczy. Biorę białą włóczkę. Oko zaczynamy od magicznego pierścienia. W magicznym pierścieniu sześć półsłupków. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamykamy koło i łączymy się oczkiem ścisłym z pierwszym oczkiem naszym. Cyk i zaraz za pętelką wkładamy sobie jakieś zaznaczenie naszych rzędów. Następne okrążenie wykonujemy wkłuwając się po dwa półsłupki w każde oczko. Także na koniec tego okrążenia będzie tych słupków dwanaście. Tych półsłupków dwanaście. <clears throat> Również dwa. Kolejne okrążenie. Wbijamy się sekwencją dwa, jeden, czyli w następnym oczku dwa półsłupki, w kolejnym oczku jeden. Znowu dwa i jeden. I tak do końca. Dwa. I tu gdzie moje zaznaczenie jeden i to jest ostatni rząd, chyba że macie ochotę zrobić jeszcze większe koło, to możecie je poszerzyć o sekwencję dwa, jeden, jeden, to znaczy powiększyć. Mnie akurat takie będzie i tak dość, już jest dość duże, więc takie będzie wystarczające. Więc dobra, ja mam zrobione jedno, za chwilę zrobię drugie, wy też zróbcie w tym czasie jeszcze jedno. W międzyczasie przyszyłam sobie już oczy, wykorzystałam w tym celu tą nitkę, którą zostawiłam po zakończeniu wykonywania oka. Teraz czas na jakiś wzór na oku. Przechodzę sobie od razu do drugiego oka. Teraz możemy wyszyć sobie dzióbek.
Tutaj zrobię sobie supełek i wciągnę te nitki do środka sowy. Ok, zostały nam do wykonania jeszcze skrzydełka i jakiś kwiatek tutaj ozdobny do góry, więc zaczynamy. Skrzydełka zrobię zielone. Robimy oczywiście dwa. Zaczynamy od magicznego pierścienia, a w magicznym pierścieniu sześć półsłupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Zaciskamy pierścień, łączymy się oczkiem ścisłym z pierwszym oczkiem. Następnie aha, zaznaczamy sobie koniec rzędu. Następny rząd wykonujemy po dwa półsłupki w każdym oczku, także na koniec tego okrążenia będziemy mieli dwanaście półsłupków. I tu gdzie marker też dwa razy. Cyk, cyk. Przeciągamy zaznaczenie. I kolejny rząd będzie składał się ze słupków jeden raz nawijanych i będziemy się nimi wbijali sekwencją dwa jeden, czyli nawieramy nitkę na szydełko, wkłuwamy się w pierwsze oczko, przeciągamy nitkę, mamy trzy pętelki na szydełku, przeciągamy nitkę przez pierwsze dwie, nabieramy i przeciągamy przez następne dwie pętelki. Mamy pierwszy słupek, drugi słupek w tym samym miejscu, w kolejnym oczku jeden słupek i w następnym oczku dwa słupki. Jeden, dwa. Tu gdzie marker wypada jeden słupek. Następnie robimy oczko ścisłe w pierwszym tutaj zaraz oczku, czyli w tym oczku od pierwszego naszego zrobionego słupka. Zostawiamy sobie dłuższą nitkę.
I teraz mocujemy do sowy. Składamy nasze, tutaj nasze skrzydełko na pół. Przewleczemy sobie nitkę, albo dobrze później. Przewleczemy nitkę. I tak, przykładamy teraz do miejsca, w którym chcielibyśmy to skrzydełko mieć. Powiedzmy, że gdzieś tutaj. Użyję. O, tutaj w miejscu, gdzie mamy tą, to zakończenie, wbijamy się kilka razy, żeby tutaj w tym, na tym krańcu przyszyć nasze skrzydełko. Pierwsze skrzydełko przyszyte, drugie dokładnie mocujemy w ten sam sposób. Sówka z przyszytymi skrzydełkami prezentuje się tak. Teraz jeszcze zrobię szybki taki mały, improwizowany kwiatuszek. Naprawdę mały, bo sówka jest też niewielka. I zacznę od zrobienia magicznego pierścienia oczywiście. Zrobienia dwóch oczek w górę, słupka jeden raz nawijanego, znowu dwóch oczek i oczka ścisłego. I mam pierwszy płatek zrobiony. Znowu dwa oczka w górę, jeden, słupek jeden raz nawijany, dwa oczka i oczko ścisłe w podstawę. Mam drugi płatek. Kwiatek sobie zaczepiam, przyszywam tutaj. Możemy sobie dodatkowo do ozdoby jakiś koralik przyczepić. Mamy coś takiego. Ja jeszcze zaszaleję i dodatkowo te guziczki małe przyszyję. Moja sówka w wiosennym i bardzo kolorowym wydaniu jest już gotowa. Mam nadzieję, że tutorial Wam się spodobał i że sówka również Wam wpadnie w oko. Więc miłego szydełkowania i do zobaczenia w następnym tutorialu. Pa, pa!